Here I am. Cześć, tu Bizon 3, a to jest kolejny odcinek Spore. Razem z Przemysłem Loser Gaming. Razem wykombinowaliśmy takie cudeńko. Tak ono wygląda. Mnie się podoba. Odcinek wygrywamy kilka minut od razu po, więc jakoś nie minęło was dużo. Teraz tylko malowanie. Coś nie pasuje. Ja bym dał, nie wiem, takie coś. Nie. Ble. O, bo spróbujmy na szary. Spróbujmy taki ciemny. O, spoko. Może być. Teraz to jest kolczuga dupo oka. Zapomniałem, że wszystkie te z małej litery. Dupo oka. Widzę sfo. Żeby nie było. O, <laughs> myślę. Okej. Jest. Dobra. Zapisz i wyjdź. I znowuż z własnego swojego jaja. Nie no, teraz ja jestem jakiś niesamowity. No i co? No i co chciałem? I co? Dobra. Nie, ja nic nie mówię. Ja nic nie mówię. Ty, chyba go zabiłem. Czad, teraz jestem niezniszczalny. Od tyłu go Jo! Żal, takie duże jeszcze... Już są? Czy spróbuję go zabić? Nie, nie, nie. Od tyłu go. Od tyłu go! W tyłek go! Boli? Co, boli? Kaprawooki? Spieprzaj mi. Nie lubię cię. Idę płynąć swoimi rzęskami.
O. Dobra, spieprzam. Wkurzyłeś mnie. Wkurzyłeś, dziwko, mnie. Pierdol się, młoda. Brr! Nie, nic nie było. To będzie wycięte. Szkoda, że już nie mogę jeść tych roślinek. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Chodź tu do mnie. Co?
Ej, sorki, to moja wina, że nie możesz jeść roślinek. Przepraszam.
Dobra.
Następnym razem zrobimy Następnym razem postaram się podpowiedzieć, jak zrobić szybkiego, zwinnego roślinojada.
Giń, śmieciu! Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Także widzowie, nie martwcie się, to się naprawi. Tak teraz patrzę, że bizonowi jako mięsożercy nie za bardzo wychodzi. Tak więc zmienimy na roślinożercę. Bo roślinek dookoła bardzo dużo i
Dobra, muszę go zjeść, bo go lubię.
sami wiecie. No to ja dalej tutaj się przyglądam.
Ty śmieciu, ty. Jesteś wyżarty. Jej, mam napęd odrzutowy. I płynę dalej. Coś ciężko, teraz potrzebuję więcej napędu, na serio. Chodź tu, chodź tu. Ha. I dokąd ty?
Wpadłem na pewien dobry pomysł.
Jaki?
Może zawołaj samca i skopulujcie po prostu.
No nie, no ja...
No właśnie, roślinożerny.
Dead. Dobra. Trzecia próba w nowym świetle. Chcę ciebie zjeść, nie martw się, chcę ciebie zjeść.
Kurde, tutaj w pramorzu. Super, w pramorzu. Dobra, może ty będziesz zjedzona. Może ty dasz się zjeść, młoda dziwko. Może ty dasz się ukąsić. Chodź tu, chodź tu.
Wiesz co, ja chyba jednak poradziłbym zmienić na roślinożercę.
Dobra, już go mam. Jeszcze jeden raz. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu.
O twój gatunek.
Chodź tu. Mój gatunek się rozprzestrzenia. Dead. Ha. Będę teraz wpieprzać twoje mięso. No. I idę dalej.
No to tak się spytam teraz ciebie. To jednak wolisz zostać mięsożercą czy roślinożercą?
Zostanę wszystko żercą.
O, okej.
Das ist the problem. Das ist... Wiesz co, zdobędę jeszcze 2 punkty pożywienia i... Znaczy 2 punkty DNA i potem... O! Kogoś zjedzono, super.
I mam już dobry pomysł na wszystkożerca. Bardzo dobry.
Dobra. Czas wezwać.
Tak więc ja...
Żal!
<laughs>
Co się stało?
Jakieś zielone gówno przyleciało.
Dobra. Czas na wspólne fapanie.
I właśnie... Tak.
I znowu wypadło mi gówno z dupy.
Widzisz, to ty znosisz jajo. I tak, i teraz mam taki pomysł.
Teraz to jest... Jak jest żerny? Wszystko rzecz z kropką.
Rzecz z kropką bizon.
Tu piszę wszystko żerca, a ja... Ile? Jak jest wszystko żerny?
<laughs>
Dobra, ślepak.
I tak, tutaj jest mój opis.
Żerca.
Kropka. No to co?
I teraz mam taki pomysł, żeby jeszcze troszeczkę go zmienić.
Jak?
Te kolce trochę bardziej do tyłu, odrobinkę.
No.
No, coś mi się tutaj z internetem dzieje. Odrobinę, no dobra. I te do jedzenia roślin,
Przesunąć.
tak, bardziej na bok przesuń.
Tak myślę, bo i tak będę raz czasami jeść z przodu.
No bo właśnie z przodu będziesz jadł mięso, a po bokach będziesz zbierał tym.
Tak myślę najlepiej. I to gdzieś tak na równi, o, więc będzie tak.
No, jest dobrze.
Luzik. Do oka mi jeden punkt zabrał. No dobra. Malowanie. Weźmiemy sobie to. Jakieś szybkie malowanie i
Teraz tak świetnie. I...
niebieski jasny.
Wow, dobrze wygląda.
Dobra, tak więc zapisz, wyjdź.
Tak więc ja się z wami żegnam na pewien czas. Zapewne może się jeszcze pojawię w tym odcinku.
Wow! Ciemno jest!
Nie wiem. Cześć.
Ciemno jest. Aha, bo... Dobra, jest więc taka zależność, że jak jesteśmy ślepi, to jest ciemno i widzimy tylko na pewną odległość. Żryj to. Będę musiał czegoś takiego spróbować w fazie stwora. Dead. Fucking bitch. A więc już wiemy, co się dzieje. Warto dodawać oczy, ponieważ przynajmniej wiemy, co się dzieje. Dobra, tego śmiecia zjem. Oj, tutaj jest jakaś cząstka życia, widzę, w formie zielonych bakterii. Jeszcze dobędę trochę sobie tego. Czemuż by nie?
Atakuj gnoja. Chciałem zabrać.
Tak jest.
Znaczy <laughs> jedzenie.
To chodź. Ja nie chcę ginąć. Będę żreć sobie. Co, chcesz się ścigać? Chcesz się ścigać? Się mogę ścigać.
No i co pan chciał? A.
O.
Juhu!
A, trąba.
Wszystkożerną trąbkę mam! Nie mogę zwlekać. Wezmę trochę punktów, bo tutaj jest bardzo dużo ich.
Się zjedz trochę zielonego i idź do fabryki komórek. Tutaj jeszcze masz, no. O. Nice, nice. <laughs>
Ale sobie pojem.
Nie ma to jak zginąć podczas jedzenia.
Nie ma to jak przywołać partnerkę nic nie widząc.
Nie ma to jak przywołać partnera, chciałeś powiedzieć.
No.
<laughs>
Dobra. Sorry, że odcinki trwają tak krótko, ale nie chcę też, żeby wkładały się długo, tak więc niestety już musimy zrobić kolejny
No. Tak więc my tutaj kończymy odcinek.
crash.
Pomajstrujemy przy tym no stworku i wracamy w kolejnym odcinku.
Cześć, dzięki, pa!
Nara.
Na ślepo.